Ostatni idziemy na kurki.
Deep in my heart there's a fire burning hard. Deep in my heart is desire for a star.
W jakim to jest języku, bo ja nie nadążam?
I'm dying w angielskim.
Aha, dobra, okej.
In emotion, it's my world in fantasy. I'm living in my, living in my dreams. You're my heart, you're my soul. I keep the shine everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'm holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul.
Chłopaki, uhuhu, nie płaczą, uhuhu. Chłopaki, uhuhu, nie płaczą, nie, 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 nie. Wyrzuć ten gniew, wyrzuć tę złość, przecież może być, e, między nami może być inaczej, wyrzuć ten gniew.
A, a, czasem trwają bez ruchu, klepią się po brzuchu.
Złe obrazy. Muszę to przespać, przeczekać, przeczekać trzeba mi, a jutro znowu pójdziemy nad rzekę.
Tylko coś nie pozwala ustać, zawsze iść, rozkaz, który mam we krwi.
Konkurs zadawania ran.
Yeah, yeah.
Aha, a do długopisu też mogę, nie? Okej.
Komu kto dziś zada więcej nowych ran?
Pokonam ból, pokonam lęk, nim będziemy sami duchem ciał rozgrzanych.
Nie pozwolę ci się bać.
Ciągle trzeba ranić.
Wysoki, szczupły blondyn. Taki troszeczkę szpakowaty.
Wystrzelają w przestworza.
Niech tam tak nie hałasują.
Nie potrzeba mi nic, nic nie potrzebuję, bez numerka, bez nazwiska ja.
Pogięło cię.
I on wyjdzie.